Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, a przynajmniej lepiej niż u nas. Ja miałam kilka dni przerwy, bo się źle czułam, później chłopcy chorowali, a także miałam przygotować Wam ten odcinek w niedzielę, zresztą tak jak jeszcze kilka innych, zaplanowałam to sobie już dawno temu i w sobotę tak się świetnie bawiliśmy, bo byliśmy na początku dnia na imprezie urodzinowej u Jamesa znajomych, potem byliśmy na imprezie urodzinowej mojej koleżanki i było naprawdę super. I następnego dnia wstaje człowiek i słyszy, że był cholerny atak terrorystyczny. Po, po prostu odechciewa się żyć, słuchajcie, naprawdę mam w tym momencie obawy, czy w ogóle gdziekolwiek wychodzić z chłopcami bliżej centrum, bo chociaż tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. Nie chcę tego filmu zaczynać tak negatywnie, ale mówię o tym, bo po prostu leży mi to na sercu. Jeżeli dzisiaj nie będę, wiecie, najszczęśliwszą osobą na świecie, to wybaczcie mi, bo to jest między innymi jeden z powodów, e, który po prostu mnie dołuje i dzielę się z Wami moją opinią na ten temat. W dzisiejszym filmie chcę Was zaprosić na kosmetycznych ulubieńców e, ostatnich dwóch miesięcy i mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś ciekawego, coś, e, na czym zawiesicie oko i zwrócicie na to uwagę. Zacznę może od pielęgnacji, bo ta jak zwykle w moim przypadku jest bardzo istotna i mm, pokażę Wam już nie taką nowość, bo stosuję ją, jak tutaj zresztą widzicie też po zużyciu tubki w dość intensywny sposób. Jest to um, czyścik do twarzy od Jordan Samuel Skin, e, które kupiłam w Stanach za pośrednictwem Pauliny. I jest to produkt o bardzo ciekawym e, składzie, prawie organicznym. Niektóre składniki są organiczne, niektóre nie są pochodzenia organicznego. Jest to produkt, który bardzo dobrze sobie radzi z usunięciem makijażu. Ja stosuję go do pierwszego mycia twarzy. Jest w formie bardzo przyjemnego e, żelu, który pachnie bosko. Nigdy się bym nie spodziewała, że będzie tak ładnie pachniał. Owocowo, e, owocowo, cytrusowo, bardzo, bardzo przyjemnie. I wystarczy wycisnąć taką mm, troszeczkę, może nie wiem, mm, jak ziarno cięcierzycy na wielkość, rozetrzeć między e, dłońmi i następnie zacząć masować twarz. Bardzo dobrze usuwa makijaż, e, rozpuszcza wszystko, co jest na naszej twarzy, filtr, właśnie pozostałości makijażu i następnie spłukujemy wszystko wodą. Jeżeli macie ochotę, to możecie ten produkt też używać na przykład jako maseczkę, zmieszać go z jakimś waszym ulubionym olejkiem, oczywiście po demakijażu i nałożyć na troszeczkę dłużej na twarzy i później zmyć. I skóra, co jest najfajniejsze, zupełnie nie jest wysuszona, bardzo jest dobrze oczyszczona, ale odkryłam, że najlepszym sposobem w moim przypadku na usunięcie resztek tego właśnie produktu, a także jakiegokolwiek innego jeszcze płynu, czy tam balsamu do mycia twarzy, który używam, jest e, gąbeczka z mm, koniak, e, konjac i ta akurat jest z One Love Organics. Ja powinnam ją używać e, w tym samym momencie, kiedy używałam tego mojego olejku, który też cudownie pachniał, a nie wiem czemu zostawiłam go sobie, no sobie na teraz.
I generalnie powróciłam do tej gąbeczki i przypomniało mi się, jak ona świetnie radzi sobie z usunięciem właśnie resztek produktu z twarzy, resztek makijażu. Jest tak miękka. Moja jest akurat na wpół życia. Z tej strony jeszcze jest twarda, już jest twarda, z tej strony jest miększa. Um, I polecam Wam zakup tych troszeczkę droższych, tych lepszych. Na pewno nie tych, które pod, wiecie, włożycie pod kran i zmienia kolor. Ta jest dodatkiem różowej glinki i ta glinka już jest w nią wpieczona, także po jej płukaniu, broń Boże, nic różowego się nie wydostaje. Bardzo dobry film na temat e, takich właśnie gąbeczek do demakijażu, jak nie tylko zrobiła Paulina Czaczka. Serdecznie Was zapraszam, bo to jest bardzo dobry materiał. Mm, także uwielbiam też e, taki produkt, niekoniecznie ten, ale pamiętajcie, że zdecydujcie się na te troszeczkę droższe, które są wykonane z lepszych materiałów i wtedy rzeczywiście widzicie, jak ona pięknie usuwa nie tylko właśnie makijaż, resztki makijażu, zabrudzenie, ale także bardzo fajnie e, peelinguje naszą skórę w delikatny sposób, kompletnie jej nie podrażniając. Dlatego bardzo serdecznie Wam e, polecam taki produkt. Ja bardzo lubię też szmatki do mycia twarzy, znaczy szmatki, takie te ręczniczki pojedyncze, które pokazywałam wielokrotnie z firmy Tami na przykład. A w tym momencie przerzuciłam się na to, ale ręczniczków używam jednorazowych cały czas do tego, aby później twarz osuszyć po e, umyciu, albo na przykład jeżeli chcecie zmyć maseczkę do twarzy, też do tego super e, bardzo dobrze sprawdzi. Um, czy nie powiedziałam Wam o tym jeszcze, że to jest dziewięćdziesiąt cztery mililitry, jeżeli chodzi o ten żel do mycia twarzy. Tutaj spokojnie go jeszcze dużo mi zostało. Tutaj tubka nie jest w sumie duża, bo tutaj są tylko dziewięćdziesiąt cztery mililitry, kosztuje dwadzieścia dolarów, można ją zamówić ze Stanów, Jordan wysyła je na całą, do całej Europy. Jak i nie tylko. Lubię ją do tego stopnia, lubię go, ten środek do mycia twarzy, że zamówiłam kolejne opakowanie, zamówiłam zestaw cały, e, razem z olejem, a także jeszcze kolejną buteleczką kolejnego produktu chcę Wam pokazać. I jest to serum nawilżające, po raz kolejny z Jordan Samuel. E, Zobaczcie sobie skład tego kosmetyku, jest tutaj na zbliżeniu, pokazuje się. Jak widzicie, zużycie jest dość duże, tutaj już nie ma ponad pół opakowania i uwielbiam stosować ten produkt e, dwa razy dziennie przy mojej pielęgnacji, po myciu, po stonizowaniu twarzy nakładam kilka kropel tego serum nawilżającego, później nakładam krem. Co mi się w nim podoba, to to, że nie zostawia lepkiej warstwy, bardzo się szybko wchłania, bardzo dobrze nawilża skórę i to jest coś, tak jak mówiłam Wam przy okazji innego filmu, że to jest jeden z takich podstawowych elementów mojej pielęgnacji, czyli dobre serum nawilżające. Jeżeli mogłabym, ono kosztuje chyba dwadzieścia dziewięć dolarów z tego, co mi się wydaje, czyli cena taka jest um, w miarę znośna. Jeżeli chodzi o skład, to na pewno warto na niego się skusić z tego względu, że podobne produkty, podobnej, wiecie, półki jakościowej kosztowałoby o wiele, wiele więcej. Ja to tłumaczyłam przy okazji innego filmu, chyba z zakupami z, ze Stanów, że e, sekret w taniości i jakości tych kosmetyków tkwi w tym, że tutaj Jordan nie ma pośrednika, Także wszystkie kosmetyki są sprzedawane bezpośrednio od niego. Jeżeli na przykład takie serum czy taki krem byłby do kupienia w Sephorze czy w innej drogerii, to wtedy jego cena no, wzrosłaby dwukrotnie, a nawet i trzykrotnie. A także możecie sobie wyobrazić, zostawił jakość i powiedział, że będzie dalej próbował zatrzymać tak jak gdyby swoją niezależność. Chociaż rozumiem, że jakby zaczął sprzedawać swoje produkty na przykład w Sephorze, to więcej osób pewnie by o nim usłyszało i wtedy oczywiście mógłby potencjalnie stać się milionerem, wiecie, ale to takie... Mm. Ale te dwa produkty są naprawdę świetne i już się nie mogę doczekać, kiedy wypróbuję też olej z tej serii, ale to na razie jeszcze trochę poczekam, bo czekam na paczkę od Pauliny. Kolejna rzecz, tak jak gdyby uzupełnienie mojej tej pielęgnacji, to coś polskiego. Specjalnie dla Was jeszcze zachowałam kartonik i jest to kosmetyk dla kosmetyki. Krem Niszcz Pryszcz. <laughs> Taka nazwa trochę może mało delikatna. I jest to krem na noc z naparu wierzby, z wierzby, przepraszam, i krwawnika. I e, tutaj też zgubiłam niestety, przepraszam Was, e, opakowanie. Jest takie plastikowe, e, typu Airless. Tutaj może mi zostało go jeszcze, tak czuję po lekkości opakowania, może na dwa trzy użycia, ale jest bardzo wydajny. Ja go stosowałam codziennie przez ponad dwa miesiące, także możecie widzieć, jak, jak, jakie jest zużycie. Jest to krem przeznaczony dla cery tłustej, trądzikowej, mieszanej z nadmiarem sebum i niedoskonałościami. Mówiłam Wam o tym, że moja skóra ostatnimi czasy właśnie nie była w najlepszej kondycji. Na, nadal jeszcze nie jest idealnie, ale już jest o wiele, wiele lepiej i to między innymi zasługa, domyślam się, tego serum, a także tego kremu, który moim zdaniem najlepiej bym mogła porównać do kremu z firmy La Roche-Posay Effaclar Duo Plus, bo to jest właśnie kosmetyk, który działa w bardzo podobny sposób. Czyli dość, że pomaga nam em, w zlikwidowaniu niedoskonałości, dodatkowo pomaga też zapobiegać powstawaniu nowych. E, w składzie mamy na przykład m, świeży odwar z wierzby, który jest naturalnym źródłem salicylanów, e, które regulują proces em, złuszczania naskórka, a także ułatwiają dynamiczne wnikanie substancji aktywnych odpowiedzialnych za um, utrzymanie odpowiedniego nawilżenia naszej skóry. Świeży napar z krwawnika, który jest źródłem azulenu, choliny, soli mineralnych, cynku, który ma działanie gojące i wybielające. Kwasy A H A, olej jojoba, olej z ogórecznika, pantenol. Um, nie ma tutaj substancji, których bym ja unikała w kremach. Co najbardziej mi się w nim podoba, to to, że jak zostawia skóra, jak miękka i przyjemna w dotyku jest skóra po jego użyciu. On ma jeszcze, muszę Wam powiedzieć, ma bardzo specyficzny zapach. Moim zdaniem nie jest y, brzydki ani nic takiego, ale ze względu na to, że tutaj właśnie mamy te naturalne składniki napary, one pachną naturalnie, tutaj nie ma żadnych dodatków zapachowych. Um, I co w nim jest najlepszego, że skóra jest bardzo nawilżona. Zazwyczaj, kiedy kojarzą mi się kremy takie specjalne, e, przeznaczone dla osób, które borykają się z problemami skóry, zazwyczaj one zostawiają, przesuszają bardzo skórę. W tym, z tym kremem jest kompletnie inaczej, bo nie dość, że pomaga mm, łagodzić podrażnienia, łagodzić e, te objawy trądziku czy, czy zanieczyszczoną skórę, dodatkowo ją bardzo dobrze nawilża. I to czuć, naprawdę to czuć. Nie mam żadnych przesuszonych placków, przesuszonych placków, jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Podsumowując, Żeby nie przedłużać, jeżeli zależy Wam na kremie, który pomoże Wam w walce z niedoskonałościami e, i macie ochotę, aby Wasza skóra była nawilżona, jeżeli chcecie pomóc polskiej marce, to polecam Wam serdecznie właśnie ten krem. W następnej kolejności chciałabym Wam pokazać dwa kosmetyki makijażowe i pierwszym z nich jest podkład, który stosuję praktycznie codziennie. I jest to firma Juicy Beauty The Organic Solution Phyto Pigments Flawless Serum Foundation. Nazwa dłuższa niż nie wiem co. I ja dłuż, troszeczkę dłużej wypowiadałam się na temat tego podkładu pod filmem, gdzie pokazuję Wam, jak go aplikuję, a także pokazuję Wam, jak aplikuję inne elementy mojego codziennego makijażu. Serdecznie Was do niego odsyłam, bo tam będziecie mogli zobaczyć go w akcji. Ja mam go w kolorze zero osiem Cream i w tym momencie on już troszeczkę robi, zaczyna się robić za jasny, bo moja skóra łapie słońce i generalnie no, jest troszeczkę ciemniejsza, ale jeszcze nie jest źle. Jest to podkład, który używam, którego używam codziennie, który przepięknie na mojej skórze wygląda, trzyma się na niej bardzo dobrze, ma bardzo dobry skład. Cena już nie jest tak przyjemna, ale zawsze odsyłam Was do fajnej strony, gdzie wysyłka do Polski jest za darmo i przy pierwszym zamówieniu się płaci dziesięć procent mniej. Czasami też są jakieś promocje na niego, dlatego zawsze jak coś wiem, to zostawię Wam link. Wiecie, że jestem, staram się być na jak najbardziej pomocna. I generalnie bardzo mi się podoba ten podkład. Ma niestety wady, oczywiście jedną z nich może być cena dla kogoś, ale moim zdaniem jego największą wadą jest to, że nie ma w sobie filtra żadnego. I to jest... Ach! Gdyby miał filtr, to by po prostu byłby podkładem e, idealnym. A tak jest prawie idealny, ale bardzo go lubię, moim zdaniem naprawdę świetnie wygląda na skórze. I jedna z Was, ja go wcześniej na filmie aplikowałam Beauty Blenderem, ale jedna z Was poleciła mi aplikację rodzajem takich, taki, takiego pędzla i nie wiem, jak nazwać go, pędzel, szczoteczką. I muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście aplikacja jest nie dość o wiele szybsza, ale niesamowicie precyzyjna i kompletnie go na skórze nie widać. I co jest najlepsze też jeszcze, że mm, on się tak super stapia z twarzą, ale jeżeli próbujecie go nałożyć palcami albo innym rodzajem pędzla, to nie wygląda już tak dobrze. Także coś w tym jest i w tym momencie to jest mój ulubiony zestaw, jeżeli chodzi o podkład. Naprawdę się sprawdza super i jestem z niego bardzo zadowolona. Ma bardzo rzadką konsystencję, jest dość wydajny, teraz akurat tego nie widzicie, ale mniej więcej zużyłam go tyle, a naprawdę codziennie go stosuję. E, może z małymi wyjątkami, kiedy nie, nie mam ochoty na makijaż, ale zazwyczaj taka delikatna warstwa tego podkładu sprawia, że moja skóra wygląda naprawdę dobrze, a ja nie śpię ostatnimi czasy za dobrze, także potrzebuję takiego czarodziejskiej różdżki. I kolejną czarodziejską różdżką jest też coś, co kupiłam z Waszego polecenia i jest to kredka do brwi z firmy Maybelline Brow Pencil Micro Pencil. Ja kiedyś mówiłam Wam o kredkach z Maybelline, taką z podwójną końcówką. Ta jest troszeczkę inna i moim zdaniem lepsza, z tego względu, że ja jestem ostatnio miłośnikiem kredek do brwi, które mają cieniutką końcówkę i ta właśnie taką ma. Ba- przez cienką końcówkę mam na myśli takie coś maluśkiego. Ok.
I mm, z jednej strony grzebyczek, spiralka, a z drugiej strony kredka. Um, aha, ja mam kolor, muszę Wam powiedzieć, blond, co jest najlepsze w tym odcieniu, że on nie jest, nie ma żadnych odcieni rudości, jest to chłodny kolor, który pasuje blondynkom, rzeczywiście tak jak mi. I jest jej tutaj, było dwa razy tyle. Używam jej już od jakiegoś, od jakiegoś czasu, ale niestety mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o wydajność, to ona nie będzie największa. Ale taki jest problem z generalnie z wszystkimi kredkami tego typu. Przez to, że jest to tak cienkie, nie może ten grafit być jakoś dłuższy, chociaż wydawałoby się, że zobaczcie, żeby był taki, to by było idealnie. Ona kosztuje około sześciu funtów chyba, ale, czy siedmiu nawet, ale zawsze są w promocji, dlatego polecam się skusić na nią właśnie w tej okazji. Super alternatywa do mojej ulubionej, jeden z moich ulubionych kredek, czyli Anastasia Beverly Hills Brow Wiz. E, bardzo lubiłam tą kredkę, ale po raz kolejny dość wysoka cena w stosunku do wydajności. I kolejna na równi, chyba jeszcze bardziej może ulubiona, to moja kredka z Soap and Glory, którą też uwielbiam, ale też jej wydajność nie jest zbyt, zbyt duża. Próbowałam też kredki z Golden Rose, nie trafiłam z kolorem idealnie, ale tamta po raz kolejny też jest super rozwiązaniem, ale ta wydajność nie jest jakoś najlepsza i domyślam się, że z tą będzie bardzo podobnie, ale pokazuję Wam, pokazuję Wam, bo to jest bardzo fajny kolor, fajnie się nią aplikuje, fajnie się uzupełnia niedoskonałość w brwiach i jeżeli szukacie, jeżeli lubicie takie kredki, to po prostu zwróćcie na nie uwagę, bo to jest fajna, fajna rzecz, szczególnie na promocji cenowej. Ale jeszcze jedna rzecz, która też ułatwia mi właśnie codzienne wstawanie i zajmowanie się w miarę sobą, to henna z Joanny do brwi i rzęs kremowa. Ja zawsze wybieram to w kolorze czarnym. Pokazałam ją Wam w zakupach chyba ze stycznia, czyli już kilka miesięcy i nie wiem czemu zawsze zapominam o niej Wam wspomnieć wcześniej. Zrobiłam sobie hennę brwi wczoraj, dlatego widzicie, są troszeczkę ciemniejsze i trochę zagapiłam się i przetrzymałam dłużej niż tutaj jest zalecane pięć minut, ale e, nic się nie stało. I generalnie jest to bardzo fajny produkt. Zawsze używałam, wcześniej, wcześniej, zawsze używałam henny z firmy Refectocil. I polecam Wam mój film, gdzie pokazuję, jak aplikuję właśnie hennę na brwi. Nagrałam go kilka lat temu, już nawet nie wiem kiedy, nie sprawdzałam, ale może z pięć lat temu, cztery lata temu, naprawdę nie wiem. Aż sama z chęcią zobaczę, <laughs> zobaczę tamten odcinek. Ten z kolei, tam pokazuję Wam inną hennę, też dobrą, ale w tym momencie bardzo lubię tę, z tego względu, że moim zdaniem o wiele dłużej się trzyma, efekty dłużej się trzymają na brwiach i rzęsach. Teraz latem, kiedy będziecie chodzić na plażę, na basen, nie macie ochoty na makijaż, a chcecie, żeby być bardziej wyraźne. Ja mam niestety ten problem, że moja karnacja jest dość jasna, moje brwi i rzęsy są jasne i bez pomalowania ich, bez ich podkreślenia czuję się po prostu łyso i goło, dlatego robię co mogę i w takim sposobem właśnie bardzo szybkim, w domowym zaciszu możecie sobie przyciemnić bardzo fajnie rzęsy i brwi i y, ten efekt się utrzyma przez minimum dwa trzy tygodnie, co moim zdaniem jest super super efektem. E, zwracając uwagę też na to, że przecież codziennie myjemy twarz, nawet więcej niż raz dziennie i te wszystkie, prawda, środki się w jakimś tam stopniu szybciej y, schodzą z naszej skóry. W opakowaniu, a co jest jeszcze fajnego, że to jest polska firma i łatwo dostępna. Ja kupiłam ją w takiej drogerii osiedlowej. Nie kosztowało dużo, myślałam, że jest cena na nie, ale niestety nie ma, nie pamiętam, słuchajcie ile. Dajcie mi znać, ale niedużo. I w środku mamy aktywator, czyli po prostu wodę utlenioną i sam produkt hennę. Dosłownie mieszacie kilka sekund, aplikacja, raz, dwa, trzy, pach, pach, pach. Zmywamy. Pamiętajcie, żeby wesmarować kremem te okolice, których nie chcecie, żeby było tam henny, bo dość szybko łapie i dobrze, tak jak powiedziałam, bardzo dobrze trzyma. Um, dlatego jeżeli jesteście w potrzebie takiego produktu, jeżeli zbliżają się Wasze wakacje, chcecie, żeby właśnie jak najmniej um, włożyć, tak jak gdyby not too much effort, a mieć jak najwięcej efektów z Waszego działania, to polecam Wam właśnie ten produkt. I to już, słuchajcie, wszystko. Mam nadzieję, że wytrwaliście ze mną do końca tego odcinka. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam, trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa, pa!